Polaris RZR Pro XP. RZR ubrany w dodatkowe akcesoria takie jak zderzak tył, dach, połowa szyby, taka mniejsza połowa, ponieważ dla trochę większych osób można zamontować ciut wyższą szybę, zderzak przód i osłony rurowe progów. Te wszystkie akcesoria wchodzą w tak zwany pakiet komfort. Dodatkowo mamy zamontowane inne felgi z beadlockiem, poszerzające pojazd o 4,5 cm z każdej strony, co zwiększa jego stabilność. W RZR-ze mamy też zamontowaną wyciągarkę 4,5 tysiąca lb. Do wyciągarki dołożone są dwa piloty, jeden taki manualny na kablu, drugi bezprzewodowy. W pojeździe mamy zawieszenie Foxa, dynamiczne, z możliwością regulacji podczas jazdy. Na kierownicy mamy guzik, którym regulujemy trzy tryby pracy tego zawieszenia. Możemy przejść w tryb komfort, sport lub twardy. Oczywiście dla bezpieczeństwa mamy siedzenia kubełkowe, pasy wielopunktowe i kierownicę regulowaną w dwóch płaszczyznach: góra, dół, przód, tył.